Cześć, witajcie na moim kanale. Mm. Kogo zgan- zgadnijcie, kogo dzisiaj jest święto? Mnie! No, wiecie, moje są. Były moje urodziny, ale Dzień Ptaka! O tak, uhu. Dzień Ptaka. Zobaczcie, w kalendarzu naklejkę. Czekajcie, uuu, jedna naklejka. Nie, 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 jedynka proszę. No i, no i nie wiem co. Czekam na prezent. Wy też czekajcie. Proszę przejść na drugą stronę. Kilka godzin później. Już czekam kilka godzin. Pzza! Cześć, Pola. A może powiem te- z pola? No, co? No co, słucham. Dobra. Twoi przyjaciele przygotowali ci jakiś prezent. Jest w mieście Hot Wheels City. Musisz znaleźć to je, ten prezent. Jest w żółtym, tak jak ja, opakowaniu. Hmm, bardzo ciekawe. Lecę tam. Hmm. A oni są tam? Nie, to twoja misja. Prezent też jest misją. Misją? Będę miał super misję. Widzowie, muszę się przygotować do misji. A w każdej misji jest pistolet, miecz i, co najważniejsze, kask. Kask ochronny. Może zostanę królem. Nie, nie, nie tak. Takie wyzwanie. Takie, żebyś szukał jaja. Jaja? Mm. Mm, Pola już nie jest taka futrata prawie. Jest taka bardziej nie futrata. Dobra, Spola, ja już lecę, Pasio. A ty rób ten miód. Ja wcale już nie robię miodu, bo nie mam swoich rodziców. Lecę. Mm.
Kilka minut później. Hmm, to miasto jest bardzo dalekie. Uhu, jestem w mieście. No to szukam. Pojadę windą, żeby tam znaleźć. Tam jest najpierw najważniejsza. Każdy mówi, że jest od dołu, ale najpierw poszukam od dołu, góry. Ale Dominik zrobił źle, bo tam się kryło. Ale nie mówcie mu. Nie piszcie w komentarzu. Hmm, na pierwszym piętrze są jacyś po, jakieś pojazdy. Na drugim też pojazdy. Na trzecim też pojazdy. I na ostatnim pojazdy. Pojadę przez zasadzkę rekina. Le, le, ła! Dzięcioł, który leci. Ła! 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 Hu, hu! A, nie, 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 nie. Poczekaj. Cięcie. Cięcie. Mm-mm. To co ty? Co ty mówisz w ogóle? Cięcie? Już rekin. No to jeszcze raz. No to niech zje Dominiczka. No, no. Jeszcze raz. Cięcie. Dobra, zjadł Dominiczka. No, no. Ech, zróbmy Dominika. Złapał i mówi tak. No, no, działaj! Co się dzieje? A, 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 tak! Jestem wolny! I co, udało się? Nie. Zapomnij o tym. Czemu to ten odcinek jest najgłupszy? No ten najgłupszy na świecie, trudno to powiedzieć. Hmm, coś nam już nie wychodzi. Zaraz nam widzowie odsubskrybują kanałów i co to będzie? To wasza wina. Ćwiczcie lub skasujemy ten filmik i nagramy od nowa. Hmm. Proszę, skasujcie. Nie. Hmm, sami tego chcecie. Jeszcze raz. Nagramy to. Nie? Idź stąd. Hmm. Hmm.
Hmm, jestem. Co to? Co oni nie umieją? Hm. To ja sobie pojadę poza las. To? I poszukam. Ue? Nie, nie tutaj, tutaj nie ma. Bez le? Halo? Halo? No mówię. Bo coś mi tutaj wpadło do gardła i nie mogę mówić. Słuchaj, jajo jest. Jakie jajo? Te, które szukasz, mówiła Pola. Tak, wiem, ale nie mów tego. Gdzie ono jest i cię widzę. Co? Widzisz mnie? Tak, to to pa. Co znowu? Nic. Pa. Hm. Pa. Hmm, dobra. Halo? Cześć i czołem. Witaj. Chcę ci powiedzieć, że coś cię atakuje. Atakuje? To Pola. Nie, taki to jest giganto pojazd, który bzyczy. A jejkuś, nie umiesz kierować? Nie wiem, ale ty możesz kierować. Mega misja? O matkoś. Co znowu? Bzz, to ja, Pola. Cześć. W twojej misji. Jakiej mojej misji? O, to było bardzo dobre. I Pola mówiła. No, że w twojej misji zaatakował cię pojazd. Zaatakował? Przecież... Poczekaj. Zanim powiem pierwsze to, to jaki pojazd? Pojazd taki, że... No, taki, kto ma, jak, że ma taką drabinę i atakuje zawsze. Widzę. Akurat widzę. Widzisz? To jest bardzo źle. Może cię zaatakować. Atakować? O, o, to żegnam, pa.
<gasps> Atakować tego dzięcioła! E? Halo? E, e, dzień dobry, przyszła pizza. Proszę wysłać ostrec i inne tam. E, pizza? Wow! Dobra. Adres Hot Wheels City. Piętro pierwsze. Mega garaż rekina. I najwię- I największy budynek świata, który ma kilka budynków. Dobra. To oni dzwonią? Eee, zgniotę tego dziecioła. Au, au. To mega misja. Mi, mega misja cię zgniecie i nie znajdziesz tego jaja. Au, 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 au. Dzień ptaka to jest najgorszy dzień, jaki w życiu spotka. Au, au. P, p. P, p, p. Teraz musimy poszukać jaja, którzy schowali ją przyjaciele Dominiczka. A, nie zdobędziecie tego jaja, bo to ja zdobędę. Zadzwonię do tego znajomego. Ale gdzie to jest? Do dzwonienia. A, jest. E? Czemu to nie działa? Hej, co ten, co ten przycisk z tego? To się rusza i to wciska. Trzeba to zamontować. I dzwonię. Na dole tutaj był pracownik. Dobra, proszę pana, proszę pan iść do warsztatu, naprawię cię. Hmm. O, i teraz. Dzięki bardzo. Halo? Wybacz, że się rozłączyłem i nie byłem bardzo miły, ale słuchaj, musisz powiedzieć, gdzie jest jajo. Tym razem chcę posłuchać. Bo przyszli tacy dwojga kolesi złoczyńców Super Things i atakują ten budynek. Musimy ich zaatakować i ja i muszę zdobyć tą niespodziankę. Powiedz, gdzie jest to? Może to jest jakiś prezent, który pokona ich. Hmm. Dobra, jest przy remizie strażackiej. <gasps> Widzę! Mamy jajo!
Jak to otworzyć? A. Heja! Łoja! Heja! Jest! Jajo! Co to? Hmm, muszę przeczytać. To są wynalazki, które mogę ich pokonać. A wynalazkiem jest to. Co to? Muszę przeczytać. Hmm, to jest napisane chyba. O, tutaj coś napisane jest. To jest muzyczny minionek, który atakuje największe pojazdy oraz małe. Czasami psuje się. Hmm, to jest bardzo interesujące. A ten się nazywa samolot do niszczenia w powietrzu. Mopowy niszczyciel i pojazd, który zasadza bomby. Bardzo ciekawe. To jest. I co tu mamy w instrukcji? Ojejku, to trzy zadania. Jest instrukcja, jak to wykonać. Hmm, szybko to zróbmy. O, stojak. Trzeba ten przyczepić. I co tutaj dalej? Tak, wiem. I trzeba zamontować jakieś słuchawki. Gdzie widzowie, to mi szybko zajęło. Dobra. I tutaj zobaczmy, co możemy tutaj zrobić, żebyśmy pokonali ten pojazd. Chcę uratować miasto. Pola jest super i moi przyjaciele wykonali mi takie zadanie. Mm, trzeba zakręcić. Dobra. Poczekajcie. O, kręci się to. I minionkie. Uwaga. Odsuńcie się wszyscy. Ukryję się tutaj. Zaraz dyszy. I zostało zniszczone. A to? Wybuchło. Mm, udało się. Ale zniszczył mi się prezent, ale wygrałem. Muszę zadzwonić. Halo? Bzz. Bzz. To ja, pszczółka Pola. Widzę, że zdałeś swoją misję. Dzięki. No, w nagrodę dostaniesz taką sup, taki super prezent, że nic cię, że to nic się nie zniszczy. Ale popularnym prezentem był ten. Misja.
A dla taty kupiliśmy taki zestaw z narzędziami. O, tata będzie. Tata jest zadowolony mój? Tak. Dzięki, jesteście najlepszymi przyjaciółmi. Powiem to wszystkim przyjaciołom, niuniorzom, słodziakom, widzowie. Dajcie łapkę w górę dla Dominiczka, że został bohaterem Hot Wheels City i uratował miasto. Kilka części się złamało, ale zdjął. Jedną naprawił. Aaaa! Ten mnie więział! Au! To wszystko twoja wina, ty niesprawiedliwy. Chyba nas komen, chyba pójdziemy do więzienia. Wszystko przez ciebie!